Hej, hej, dzień dobry, dzień dobry, cześć, cześć, witam, witam. Dzisiaj, moi drodzy, ma przyjechać kredens do jadalni, więc będziemy trochę zajęci. Zobaczymy, kiedy przyjedzie. Albo przyjedzie rano przed 11:30, bo tak dostarczają, albo przyjedzie po południu po 14:30. Więc zobaczymy, zobaczymy. Mam takie przeczucie, że przyjedzie na samym końcu, bo generalnie jest mega, mega ciężki. Ma składać się z dwóch części, z dwóch takich wielkich pudeł, dolnej części i górnej części, więc zobaczymy. Tak mi się wydaje, że na samym końcu go przywiozą, więc pewno koło może 6 albo 7. No, więc kredens generalnie do jadalni, na to, żebyśmy mieli takie przedłużenie kuchni i żebyśmy mogli tam położyć na tym kredensie różne rzeczy typu talerze i kubki. O, Yang Yang się uśmiecha, patrzcie. A, dawno Yang Yang filmu nie robił. Haha. Jemy sobie śniadanie teraz. Żebyśmy byli gotowi. A, faktycznie Yang Yang naprawdę lubi robić filmy. No więc tak to wygląda, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że kredens nie przyjedzie zaraz wcześnie rano o 9 czy 10, bo się tutaj nie wyrobię ze wszystkim. No jak wiecie, to ja karmię Yang Yanga co rano na śniadanie. No więc jeśli chodzi o kredens, to mamy tak w planie przedłużyć kuchnię, żebyśmy mieli czyste miejsce na zastawę naszą stołową, kubki i tak dalej, kącik kawowy i tak dalej, jakieś tam czyste rzeczy, blender i tak dalej do przygotowywania jedzenia dla Yang Yanga. No więc kredens generalnie zamówiliśmy <laughs> ponad miesiąc temu. Miał być dostarczony w ciągu 20 dni, ale tam coś w fabryce im nie wyszło i zrobili jakiś tam z problemem, no i nie przeszedł kontroli jakości, no i musieli coś tam przerabiać, więc czekaliśmy tam ponad miesiąc, no ale fabryka nam zrekompensowała. Fabryka z miasta Qingdao, z północnego, z prowincji Shandong, z północno-wschodnich Chin, więc muszą go tam przetransportować tutaj na południe do nas. Więc długi czas oczekiwania niestety. Trochę to zepsuło nasze doświadczenia zakupowe, no ale tam nam zrekompensowali, żeby mieć zadowolonego klienta, więc powiedzmy, że jest ok. No i w końcu po miesiącu kredens przyjeżdża, 2-3 dni na dostawę takiego kredensu. I co? No i nagram, jak przyjedzie, jak będę tam go montował i tak dalej.
I ustawiał, więc wam nagram film później, dzisiaj z dnia, z tego, jak wygląda tam już finalny kredens. No i jeszcze generalnie ewentualnie jakieś podsumowanie dotyczące ceny, ile zapłaciliśmy i tak dalej. I czy warto zamawiać w Chinach meble na zamówienie, czy lepiej kupować gotowe, czy lepiej z Ikei kupować. To też można. No, więc tak to wygląda. Karmimy sobie Yang Yanga teraz. Jemy sobie śniadanko. Widzicie nas obu. Wcześnie rano. Ha! Gdzie jest Yang Yang? Aha, tutaj. Yang Yang na śniadanie oczywiście je kaszkę. No, więc tak wygląda sytuacja. Patrzcie, jakie ma długie włosy Yang Yang. Uuu. No, więc dzisiaj, moi drodzy, dzień kredensowy, że tak powiem. No, ale w końcu będziemy mogli posprzątać te wszystkie rzeczy, które mamy poustawiane w salonie na ziemi, typu tam zastawa stołowa, jakieś tam pojemniki i tak dalej, talerze i tak dalej, więc no, więc w końcu będzie w salonie większy porządek. No i też będziemy mieli więcej miejsca, jeśli chodzi o kuchnię i jadalnię, więc takie jest generalnie założenie planu. Założenie planu, że generalnie taki był plan i takie było założenie. Dobra, więc czekajcie, moi drodzy, za chwilę wam zmontuję i dodam film z popołudnia, więc przenosimy się w czasie pewno do późnego popołudnia albo no chyba że rano przywiozą, w co wątpię, no to kilka godzin do przodu. Dobra, cześć. Film z placu boju, moi drodzy. Film z placu boju. Prawdziwy mężczyzna musi wieczorem złożyć kredens. Proszę bardzo. Kredens. Piękny kredens do jadalni. Przyjechał w dwóch częściach. Część dolna, ciężka i część druga, też ciężka, ale mniej ciężka.
Trzeba było go złożyć. Przyjechał w takich wielkich pudłach. Na zewnątrz była drewniana klatka. W środku był zawinięty w folię. I jeszcze do tego styropian. Patrzcie. I jeszcze styropian. Patrzcie, ile opakowań. Inwestujcie w firmy zajmujące się opakowaniami. Proszę bardzo. Tak się prezentuje piękny kredens za 5500 juanów, 2200, 300 zł. Drewniany. Proszę bardzo. Piękne szafeczki. Szkło. Proszę bardzo. Dużo miejsca. 3 szuflady. Proszę bardzo. Niestety nie kamień, tylko jakiś plastik imitujący kamień. I tutaj proszę na szkło, na talerze, na miski, na kubki. Proszę bardzo. Szklane, zasuwane półeczki. Jeszcze jakieś światełka podobno są. Ale proszę, tak się prezentuje. Ledwo tutaj wniósł. <laughs> Ledwo wniósł chłop, kurier. Żona mu chyba pomagała. Ja mu jeszcze pomagałem, bo nie mógł wytargać. Jedną osobę, moi drodzy, do wynoszenia takiego kredensu wysłali. No i tak. Trawnik przed domem trochę został naruszony. No i teraz sprzątam wietrze, bo świeżo malowany i śmierdzi. Wietrze, komarów mi nawlatuje pewno. Wietrze tutaj, w kuchni wietrze, wszędzie wietrze. Tu muszę powyrzucać te drewniane rzeczy, tu muszę drewniane te powyrzucać, te folie. Jakieś małe styropiany też zostawię sobie. Pudła takie wielkie sobie zostawię, jak będę robił piwnicę. Jak będę robił piwnicę, to styropian mi się przyda na podłogę sobie dam. Pod wylewkę. Do czego? Do spiżarni. Tutaj jeszcze jakieś folie, także wszystko sobie zniosę do piwnicy. Tu jeszcze muszę poodkurzać i tak, te powynoszę do wyrzucenia. Trawnik przed domem naruszony, moi drodzy, został trochę, bo takie ciężkie, że nie szło tego wynieść.
No, więc taki będzie tutaj przedłużenie kuchni na szkło i generalnie kawę i inne pierdółki. Stół przesuniemy tutaj do jadalni, żeby był tutaj w tym miejscu, żeby było więcej miejsca, więc będzie teraz jadalnia z prawdziwego zdarzenia. Proszę bardzo. Brązowy taki pod kolor drzwi trochę, no powiedzmy. Kiedyś może fronty wymienimy w kuchni na takie drewniane. Zobaczymy, żeby pod kolor było, albo nie wymienimy. Zobaczymy. No, także teraz sprzątam. Fu, i wietrze, bo śmierdzi jak cholera. Fu, ale smród. Nie wiem, czym oni to malowali. Xinpei wygoniłem, żeby nie wchodziła, bo zaraz dostanie alergię albo zapalenie oskrzeli i będzie problem. No, także działam, sprzątam i walczę. Tyle mi zostało. Także tak wygląda nowy kredens. Nowy kredens, moi drodzy. Fu, otworzę, żeby się wietrzyło. Czekajcie. Ale głębokie szuflady. Uuu. Piękne, głębokie szuflady. Dobrze, walczymy z termitami i już są na dokończeniu, bo by nam tutaj zeżarły ten piękny kredens. Ale walka z termitami, co się dzieje, to temat na kolejny odcinek. Proszę bardzo. Puściłem sobie co? Puściłem sobie przedłużkę, ale chyba będę musiał jeszcze jedną dać. Może dam jeden prąd sobie tutaj zrobię, drugi prąd sobie tutaj zrobię, żeby można było szaleć. Bo tam jest jedno gniazdko tylko mam. Xinpei chciała, żeby jej dosunąć. Xinpei chciała, żeby jej dosunąć kredens do samego końca. Ja mówiłem, zostawmy trochę miejsca na śmietnik. Śmietnik tam będzie, nie wiem gdzie teraz będzie, może tutaj. No, ale Xinpei mówi, dosuwamy, no to dosuwamy. Te dziury muszę czymś zakryć na górze. Generalnie muszę poszpachlować trochę dziur, więc przyjechało mi trochę szpachli. Więc będziemy działać, moi drodzy. Za niedługo będziemy tutaj szpachlowanko robić ścian, więc <laughs> zobaczymy, co to będzie. Generalnie dużo roboty, ale już się zmienia wszystko. Co tutaj jeszcze wam pokazać? Dzisiaj lało, to ogród się sam podlał. Ciemno.
Tutaj wróciliśmy z tą ławeczką i światełkiem, żeby można było sobie usiąść, bo stół wynieśliśmy do góry. No dobra, moi drodzy, to tyle. To tyle. Jeszcze jakieś zakończenie dogram może jutro, jak zmontuję ten film, bo dzisiaj nie ma szans, więc film pewno poleci jutro, jak tutaj się uwinę i posprzątam, bo już 8:30 wieczorem, także o 6 ten kredens przyjechał, no i walczę. Mieli jakiegoś majstra jutro przysłać, ale myślę, a sam zmontuję, majster mi tutaj znowu trawnik podepta i będą jaja. Ale generalnie kupiłem kłódkę i założyłem łańcuch na bramkę wejściową, żeby mi nikt nie wchodził, więc teraz jest łańcuch założony i kłódka, więc nikt nie będzie tam wchodził, ale no. Dobra, także tak wygląda piękny mebel. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zmienia się zmienia. Cześć, cześć. Czekajcie jeszcze tutaj dopowiem coś na zakończenie jutro, więc no, może jakieś podsumowanie kosztów i transportu i ile czekaliśmy na ten mebel. Dobra. Jest, moi drodzy, już jest zmontowany kredens do kuchni. Tak się prezentuje. Proszę bardzo. Tak się prezentuje. Nagrywam na drugi dzień, bo <laughs> wczoraj już ciemno było, jak skończyłem i dzisiaj jeszcze trochę dodałem rzeczy. Tutaj proszę, nasza japońska zastawa stołowa, żebyśmy nie musieli jeść ze zwykłych talerzy i misek. Proszę bardzo. Kącik kawowy. Proszę bardzo, tutaj się znajduje. Blender dla Yang Yanga, żeby można było jedzonko przygotowywać. Dodatkowe akcesoria do blendera i do kącika kawowego. Miejsce na mleko i inne artykuły zapasowe typu kawa i herbata. Więcej miejsca na garnki na przykład. I duże gabarytowo inne rzeczy do kuchni. Trzy szuflady, do których prawdopodobnie <laughs> włożymy hurtem wszystkie te rzeczy tutaj. No, więc tak się tutaj nam prezentuje nasz piękny kredens. Proszę bardzo. Światełko się świeci. Można sobie w nocy światełko zaświecić. Ale bajer. Wow, wow, wow.
Trochę jeszcze dziury zaszpachlowałem, więc jest ok. Można ustawiać rzeczy. Wielki stół okrągły do jadalni. Przesunęliśmy trochę do środka salonu. Tak wygląda. Tutaj te wszystkie rzeczy. Jeszcze nie mamy spiżarni, więc wszystkie te rzeczy, szkła i słoiki i pojemniki szklane będziemy musieli gdzieś pewno je tutaj poustawiać. I w kuchni. W kuchni generalnie nie mamy dużo miejsca. Tutaj oczywiście miejsce na garnki będzie tutaj. A te wszystkie szkła i czyste rzeczy musimy poprzenosić do kredensu. Więc tutaj mamy trochę miejsca na garnki. Tutaj u góry jest okap, więc nie ma za dużo miejsca. Tutaj są dwie szafki takie wąskie, nie wiem ile one mają, 20 cm, więc tutaj można coś powkładać. Tutaj jest jedna szafka, taka narożna. No pod zlewem to wiadomo na jakieś chemiczne rzeczy i tak dalej. Tutaj jest jedna szafka, ona ma chyba z 40 cm. Druga na drugiej stronie też ma 40 cm. Tam można coś włożyć. I tutaj mamy jedną. I tyle, moi drodzy. Nie ma więcej miejsca, więc jak sami widzicie, tutaj planujemy jeszcze dołożyć jedną półkę, albo może dwie, zobaczymy. No i tutaj może jeszcze nad lodówką coś dodamy, żeby można było składować różne rzeczy. No i tyle. Kuchnia wcale nie jest zbyt duża. Kuchnia wcale nie jest zbyt duża. Podłogę mi się udało pięknie doczyścić, jak widzicie. Wszystkie te brudy powyczyszczałem maszyną parową. No i teraz się zrobiła ładna. Lodówa wielka, więc wszystko w lodówie składujemy. No, a tutaj jeszcze mamy w planie dodanie drugiej szafki. Tutaj takiej stojącej, ewentualnie na jakieś książki, inne rzeczy. I może jeszcze dodamy jakąś tutaj stojącą, zobaczymy, żeby jeszcze było więcej miejsca. No, także tak to wygląda. Chodźcie jeszcze do ogrodu, bo piękna pogoda. Trawka, mam nadzieję, że się przyjmuje, rośnie. Zwierzaki tam przeniosłem do rogu. Tutaj wróciliśmy z tą ławeczką czarną, żeby można sobie było usiąść. Te dziury muszę poszpachlować dzisiaj pewno po południu. Trochę zaszpachlowałem te dwie, bo testowałem szpachle, więc tutaj trochę jeszcze muszę Przetrzeć. Tutaj mamy jeszcze trochę dziur na ścianach po czym? Na ścianach po różnych naklejkach, które poprzedni właściciel sobie tutaj nakleił nad telewizorem i chcąc to odkleić, oczywiście z farbą trzeba było oderwać. Tutaj pianino sobie planujemy jeszcze wstawić. Chętnie odkupię pianino, gdyby ktoś miał w południowych Chinach dobrej jakości. Odkupię tanio za 1000-2000 juanów, gdyby ktoś chciał sprzedać, to bardzo chętnie odkupię. Na zewnątrz tutaj śmietnik wynieśliśmy na razie. Gdy przyjechał ten kredens, to nam trochę zmasakrował kurier trawę, bo generalnie był mega ciężki i musieliśmy go tutaj wytargać po schodach do góry. Trochę nam trawę zmasakrował, bo akurat było mokro, no i teraz dopiero próbuję tutaj interweniować i ją trochę naprawić, więc no, czekamy, aż się wszystko poprzyjmuje. Tak to wygląda, moi drodzy. Obecnie, więc to tyle. To tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o odcinek kredensowy. Jak już widzicie, wszystko skończyło się pomyślnie. Koszt kredensu 5700 juanów, około 2800 zł. Piękny drewniany. Robiony na zamówienie, a więc no, to tyle. Trzymajcie się, jeśli byście mieli jakieś pytania o kredens, to oczywiście pytajcie w komentarzach. Pozdro, cześć. Tada.